Szanowni Państwo, witam w Urzędzie Miejskim na kolejnym naszym spotkaniu, na konferencji prasowej. Chciałem pokrótce odnieść się do Państwa pytań związanych z termomodernizacją budynków użyteczności publicznej, która trwa w kilku przedszkolach miejskich i w szkołach podstawowej nr 1, szkole podstawowej nr 2 i szkole podstawowej nr 6. Rozpoczęliśmy drugi etap termomodernizacji budynków użyteczności publicznej, o czym informowałem już wielokrotnie. Na to zadanie uzyskaliśmy kilka milionów złotych dofinansowania z ostatniej transzy środków unijnych z Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Świętokrzyskiego w poprzedniej perspektywie finansowej. To była ostatnia szansa na pozyskanie tych środków i ostatnia szansa na to, żeby wykorzystać te środki dla zrealizowania zadań pod nazwą termomodernizacja budynków użyteczności publicznej. I to zadanie rzeczywiście realizujemy. Czas realizacji to jest do 31 lipca, w związku z tym te pospieszne prace z tym, żeby zdążyć z pracami budowlanymi we wszystkich szkołach i przedszkolach. Zawsze można napotkać na różne trudności i na takie też napotykamy, ale staramy się, żeby wszystkie prace zostały wykonane w terminie, w związku z czym przedsiębiorcy, o tym też informowałem, weszli na budowy około 1 czerwca i realizują pracę zgodnie z harmonogramem. Liczymy na to, że nie będzie większych opóźnień wtedy, kiedy rzeczywiście można w 100% wszystko zrealizować. W ostatnim czasie pojawiły się zastrzeżenia co do tego, w jaki sposób były odrabiane zajęcia w szkołach podstawowych, w których jest realizowana termomodernizacja. I tu chcę powiedzieć, że w poprzednich latach również w taki sposób były odrabiane zajęcia, czyli wcześniej w trakcie roku szkolnego dzieci odrabiały zajęcia m.in. w soboty, ale nie tylko, bo na przykład w momencie, kiedy normalnie w Starachowicach odbywają się rekolekcje, to wtedy również chodziły do szkoły i w ten sposób w czerwcu wcześniej przestały chodzić do szkoły, bo z końcem maja, a świadectwa zostaną odebrane w normalnym terminie, czyli wtedy, kiedy mamy ustawowo zakończenie roku szkolnego. Takie sytuacje też miały miejsce w innych miastach w Polsce, w województwie świętokrzyskim i w powiecie starachowickim. Nikt nie widział w związku z tym większych problemów. Teraz taki problem się pojawił. Rzeczywiście, jak sprawdziłem później, pracownicy nie poinformowali o tym świętokrzyskiego kuratora oświaty. Z tego co wiemy, najprawdopodobniej nie musieli o tym informować, ale dobrym obyczajem byłoby, żeby pani kurator taką informację otrzymała, więc przeprosiłem panią kurator za to, że tej informacji nie było i powiedziałem, że w przyszłości oczywiście my o takich sytuacjach będziemy informować. Jeśli chodzi o troskę o to, jak realizowana była podstawa programowa w tych szkołach, które w których przeprowadzana jest termomodernizacja, no to przykład z ubiegłego roku i szkoła podstawowa numer 10, w którym najlepiej wypadły właściwie te egzaminy dla szóstoklasistów i w przypadku tych szkół, w których w tym roku realizowana była podstawa programowa, również te sprawdziany wypadły bardzo dobrze. Także tutaj powinniśmy być zadowoleni i nie wpłynęło to na pogorszenie przekazywania wiedzy dla najmłodszych starachowiczan. To tyle, jeśli chodzi o termomodernizację. Jeśli chodzi o inne tematy, o które Państwo pytaliście. Wpłynęło do mnie zapytanie dotyczące Miejskiego Zakładu Komunikacji i zwołania nadzwyczajnej sesji dotyczącej sytuacji w Miejskim Zakładzie Komunikacji. Ja uważam, że nie ma konieczności w tej chwili organizowania nadzwyczajnej sesji dotyczącej Miejskiego Zakładu Komunikacji i sytuacji w nim, dlatego że na ostatniej sesji była szczegółowo omawiana sytuacja w każdej spółce, w tym w Miejskim Zakładzie Komunikacji, również ten temat był omawiany szeroko na komisjach. Jeśli chodzi o MZK, to w tej chwili negocjujemy z bankami kredyt dotyczący konsolidacji tych zobowiązań, które ma Miejski Zakład Komunikacji, po to, żeby obniżyć koszty funkcjonowania tych kredytów, które są zaciągnięte przez MZK. I jak zakończę tę negocjację, będę mógł przekazać informacje Państwu, pracownikom, opinii publicznej za Państwa pośrednictwem, to niezwłocznie to uczynię, ale samego organizowania sesji nadzwyczajnej sensu jako takiego nie widzę w związku z tym, co powiedziałem. Jeśli chodzi o dyrektora przedszkola miejskiego przy ulicy Granicznej, panią Mariannę Wronę, również Państwo pytaliście o to rezygnację. Pani dyrektor złożyła rezygnację, dlatego że osiągnęła wiek emerytalny i skorzystać chce z przysługującego jej prawa do odejścia na emeryturę w takim terminie, jaki sobie wybrała, a dyrektora przedszkola wybierzemy w konkursie w tym momencie, kiedy pani dyrektor będzie odchodziła z tego stanowiska, my będziemy rozstrzygali konkurs, więc nie będzie przerwy w pracach przedszkola i w funkcjonowaniu dyrekcji w tym przedszkolu. Jeśli chodzi o pytanie dotyczące zagospodarowania skweru Mazurkiewiczów przy ulicy Harcerskiej, bo takie zapytanie również do nas wpłynęło, to mogę powiedzieć, że jesteśmy zainteresowani tym, żeby ten skwer został zagospodarowany. Rozmawiałem w tym celu też z przedstawicielami ZHP w Hufiec w Starachowicach na temat współuczestnictwa w zagospodarowaniu tego skweru, ale pierwszym krokiem do zagospodarowania skweru i osiedla Harcerska jest przygotowanie projektu zagospodarowania terenu na terenie całego osiedla przy ulicy Harcerskiej i pierwszy przetarg na zagospodarowanie tego terenu się odbył. Żaden wykonawca się do tego przetargu nie zgłosił, w związku z czym ponownie ogłosiłem ten przetarg i zachęcam za Państwa pośrednictwem wszystkich potencjalnie zainteresowanych do tego, by aplikowali, uczestniczyli w tym przetargu i I mam nadzieję realizowali później projekt zagospodarowania terenu, który da nam w przyszłości możliwość m.in. zagospodarowania skweru Mazurkiewiczów, ale też innych prac, które będą mogły być wykonywane na osiedlu przy ulicy Harcerskiej. Projekt ma zawierać m.in. nowe miejsca parkingowe na osiedlu, które liczymy, że będziemy mogli zrealizować przy współudziale również finansowym wspólnot mieszkaniowych znajdujących się na terenie osiedla, bo wtedy w ramach tego, co w tej chwili nazywamy programem inicjatyw lokalnych, widzimy możliwość zrealizowania takich inwestycji m.in. na tym osiedlu. I taka współpraca z innymi wspólnotami mieszkaniowymi w różnych rejonach miasta również jest możliwa. Będziemy wychodzili naprzeciw wszystkim tym mieszkańcom, którzy będą chcieli się zorganizować, dać swój wkład finansowy i w pobliżu własnego budynku zrealizować taką inwestycję jak budowa nowych miejsc parkingowych. Jeśli chodzi o program inicjatyw lokalnych, co się łączy z tym tematem, o którym przed chwilą powiedziałem, to do końca czerwca mieszkańcy mają możliwość zgłaszania projektów. W tej chwili, z tego co wiem, mamy 3 projekty zgłoszone do programu inicjatyw lokalnych i liczę na to, że kolejne osoby, które będą zainteresowane aplikowaniem do PIL-u, będą również składały wnioski do końca czerwca. Jeśli chodzi o budżet obywatelski, to również za Państwa pośrednictwem serdecznie zachęcam wszystkich mieszkańców do tego, żeby składali wnioski do budżetu obywatelskiego, które będą realizowane w przyszłym roku. W tym roku przystępujemy do realizacji 4 przedsięwzięć, które zostały wybrane przez mieszkańców w roku ubiegłym. W tym roku również 1 200 000 złotych na ten cel przeznaczyliśmy. Kolejne zapytanie, które dotyczyło popiersia Stanisława Staszica. Chcemy je umieścić przy ulicy Stanisława Staszica i jest to uwarunkowane tylko i wyłącznie znalezieniem osoby, która by zasponsorowała cokół, na którym mogłoby znaleźć się popiersie. Chcielibyśmy, żeby to wyglądało estetycznie. Mamy wybrane już miejsce i jeśli będzie osoba, która będzie chciała sfinansować ten cokół, to chętnie w tym roku tak pracę wykonamy i za nie również zapłacimy, czyli za już samo ustawienie i umieszczenie tego cokołu i popiersia przy ulicy Staszica i w ten sposób uatrakcyjnić chcemy ten teren wokół schodów przy zejściu od ulicy Staszica do Armii Krajowej. I kolejna informacja to, albo może tyle ode mnie. Proszę o pytania.
Możemy powiedzieć, jakie to projekty są zgłoszone do tego programu inicjatyw lokalnych? Czego dotyczą?
Między innymi zagospodarowanie terenów bodajże przy ulicy Emilii Plater. To są takie tereny pomiędzy domami czy pomiędzy tymi segmentami, gdzie mieszkańcy chcieliby urządzić zieleń i dbać o ten teren, więc myślę, że to jest fajny projekt. I kolejnych nie pamiętam dokładnie. Jak...
Na pewno jest nowoczesna językowa w gimnazjum numer 4 pracownia.
Czyli pracownia w gimnazjum numer 4 językowa i chyba w szkole podstawowej numer 11 kwestie związane, tylko nie pamiętam.
Tak, tak. I trzeciej nie wiedziałem. Tak była instalacją elektryczną w odbudowie oświetlenia, ponieważ jest tam dość archaiczne oświetlenie. Przy remoncie sali, którą zaplanowaliśmy, oni również z inicjatywą wystąpili, żeby przebudować na nowoczesne. To słyszałem i złożone.
Mhm.
W sali gimnastycznej, tak?
Tak, sali gimnastycznej.
Tak.
Przy SP11.
Przy SP11.
Panie prezydencie, ja chciałam zapytać o harmonogram, jeśli chodzi o drogi. W czerwcu miała być gotowa taka lista.
Tak.
Czy jest już taka gotowa lista i kiedy ją poznamy?
Przygotowaliśmy, bo założyłem tak, żeby pracownicy przygotowali program przebudowy dróg lokalnych dla Starachowic jeszcze z końcem maja i rzeczywiście udało się nam domknąć z tym terminem. W najbliższym czasie zamierzam przedstawić radnym ten harmonogram i to jest w dwóch zestawieniach to mamy ujęte. Jedno zestawienie obejmuje drogi, które będziemy chcieli realizować w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, czyli tak zwanych schetynówek, w ramach których gmina aplikowała i w tym roku będzie realizowała przebudowę ulic Polna przez Kok Zaułek. I to jest część dróg, które będziemy chcieli w tym programie realizować. I tak harmonogram jest ułożony w zależności od tego, kiedy otrzymamy dofinansowanie, będą realizowane kolejne inwestycje. Jeśli chodzi o drugi harmonogram, to dotyczy on przebudowy dróg z nawierzchnią gruntową, które chcielibyśmy w najbliższych latach przebudowywać. Priorytetem było określenie, czy mamy własność terenu, czy mamy dokumentację techniczną dla wykonania danej inwestycji i to warunkowało o tym i też jaka jest skala potrzeb dotycząca przejazdu dla jakiej ilości mieszkańców w konkretnym przypadku, o tym, które drogi są na którym miejscu tego programu i te propozycje zamierzam przedstawić radnym. Ostateczna decyzja będzie należała do radnych, ale wydaje mi się, że to dość skrupulatnie zostało przedstawione. Nie będzie w tym programie podanych lat, kiedy będą realizowane poszczególne inwestycje, bo zawsze to będzie uzależnione po pierwsze od środków, które będziemy posiadali w budżecie, po drugie od tego, czy uzyskamy zewnętrzne dofinansowanie, tak jak to ma mieć miejsce w przypadku Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. I też będę chciał Państwu i za Państwa pośrednictwem mieszkańcom to w najbliższym czasie przedstawić. Myślę, że do końca czerwca powinniśmy takie informacje przedstawić.
Czy to będzie przyjmowane w drodze uchwały?
Przedyskutuję z radnymi, która wersja jest najlepsza. Uważam, że taka, tylko że to nie, no, pomyślimy o tym, który z tych wariantów będzie najlepszym rozwiązaniem.
A kiedy my poznamy harmonogram tych prac?
Do końca czerwca. Czy chcielibyście coś dodać?
Takie zainteresowanie mediów krajowych naszą termomodernizacją, a u Państwa nie słyszymy zainteresowania. Otóż może ja się zgłoszę sam.
Wszystko wiedzą.
Otóż podjęta decyzja o termomodernizacji w 2014 roku musiała skutkować określonymi działaniami związanymi z antycypowaniem no, określonych właśnie Terminów działań. Więc już w sierpniu na radach pedagogicznych w tych szkołach, szkole numer 1, szkole numer 2 i szkole numer 6, rodzice, rada pedagogiczna, rada uczniów podjęła decyzję o harmonogramie odpracowywania tego czerwcowego okresu. I nie możemy mówić o skróceniu roku szkolnego, szanowni państwo. Rok szkolny został inaczej zorganizowany i mamy 178 dni przepracowanych. Że one odbywały się w sobotę, no nie mogły w innych okolicznościach. I na to zezwala rozporządzenie ministra edukacji i sportu z 2002 roku, nowelizowane w 15, gdzie jest mowa wyraźnie, że w szczególnych przypadkach, a katalog szczególnych przypadków jest otwarty. Do takich, moim zdaniem, należało zaliczyć potrzebę skorzystania z tak ostatniego dzwonka, ja bym to nazwał, skorzystania ze środków unijnych. I dlatego w imię mniejszego zła i większego dobra podjęto takie decyzje. I my nie skróciliśmy roku szkolnego, my go inaczej zorganizowaliśmy. Dlatego no, pewne takie może emocjonalne zarzuty stawiane nam, że będziemy sobie reorganizować jak chcemy. I tu jeszcze pan prezydent zauważył jedną rzecz, że wyniki, <laughs> to jest ciekawe, wyniki tego sprawdzianu były lepsze w szkołach, które się bardzo sprężyły. Czyli w szkole numer 1, w szkole numer 2 i w szkole numer 6, a wcześniej w szkole numer 10. I tam wyniki ze sprawdzianu kompetencyjnego klas szóstych były najlepsze. Ale nie będziemy tutaj rozwijać, że trzeba skracać rok czy zmniejszać organizację, czy zmieniać organizację roku, żeby osiągać lepsze wyniki. Dlatego my no, w pewnym momencie no, bronimy się, ale myślę, że ten szum medialny ustanie. Niedługo zobaczymy wspaniałe inwestycje ocieplone. Osobiście jesteśmy bardzo często na tych placach budów. Tam naprawdę jest duży zakres robót. Ich nie da się wykonać tradycyjnie w ciągu miesiąca, jak robiono to remonty w szkołach.
I szczególnie wtedy, kiedy dzieci są w przedszkolu czy szkole.
Tak, a odnośnie przedszkoli to wiecie Państwo, że przenieśliśmy do innych placówek dzieci, bo przedszkola nie da się odrobić. Także tutaj dzieci są zadowolone, są w innych placówkach, rodzice nie narzekają, nie ma wielkiego problemu. Też monitorujemy tę kwestię i opiekę zapewniliśmy. Muszę przyznać, że nikt nie zgłosił się przed, jeśli chodzi o szkoły, żeby zapewnić opiekę w świetlicy. Bo my mieliśmy taką możliwość i byśmy to uczynili. Alternatywą dla tego typu działań byłaby druga zmiana w jakiejś szkole, na przykład dla szóstki w trzynastce, No nie wiem, dla dwójki, gdzie byśmy drugą zmianę uruchomili, może w Kuczowie, nie wiem gdzie. No należałoby te dzieci przenieść na drugą zmianę do innej szkoły. No nie wiem, czy to byłoby najszczęśliwsze rozwiązanie, ale to może zobaczymy w przyszłym. Czeka nas też trzeci etap, to też dość poważny.
Termomodernizacji.
Czyli Państwo zaproponowaliście rodzicom ewentualnie, że możecie się dziećmi w tym czasie, kiedy na przykład rodzice są w pracy, że zaproponujecie opiekę gdzieś indziej, czy właśnie czy świetlice?
Dziękuję. Co do przedszkoli, to uczestniczyłem w tych.
Nie, nie mówię o szkołach, dzieciaki ze szkoły.
O szkołach nie uczestniczyłem, bo te decyzje były podejmowane w sierpniu i wrześniu 2015 roku.
14.
Bo wiem, że rodzice, z tego co słyszymy, nie protestowali, więc rozumiem, że też
Przepraszam bardzo, 14 roku.
Nie zgłaszali
nie
Nie
też potrzeby, bo gdyby
zgłaszali
zgłaszali.
zgłaszali, to byśmy to
potrzeby.
Natychmiast, bo to byliśmy tak przygotowani, że trzeba świetlicę wskazać, no bo jaka jest inna możliwość,
zorganizowali.
Tak.
to dołączyć do jakiejś klasy, żeby powtarzał, powiedzmy sobie, materiał.
A jeśli chodzi o przedszkole, to zawsze stwarza się to jakąś niedogodność i zawsze o jakichś niedogodnościach będzie można powiedzieć, no ale to jest wpisane też w całe to przedsięwzięcie. Na pewno dużo większym niebezpieczeństwem, ale też nie ma takiej możliwości technicznej, żeby w momencie, kiedy trwa tak ogromny remont, gdzie jest wymieniana instalacja centralnego ogrzewania, gdzie trzeba wszystkie meble przesuwać i tak dalej, okna wyrywać, drzwi zabierać i tak dalej, to nie ma takiej technicznej możliwości fizycznej, żeby przedszkolaki czy dzieciaki w szkołach podstawowych uczestniczyły w zajęciach w tym czasie, w trakcie remontu tak potężnego.
Okna wyrywać. W tym remoncie jeszcze.
Bardzo dziękujemy. Chyba?
Ja jeszcze jedno pytanie mam, panie prezydencie.
Dlaczego nie poinformowaliście kuratora świętokrzyskiego o tym, że taka reorganizacja będzie u nas w Starachowicach?
Szczerze to jak przychodziłem do pracy tutaj, to myślałem, że w momencie, kiedy taka decyzja zapadła, a ona zapadła w wrześniu ubiegłego roku, czy w sierpniu ubiegłego roku, to że pani kurator o tym została poinformowana. No dopiero od pani kurator dowiedziałem się, że tak nie było i dlatego ją za to przeprosiłem, no bo biorę też na klatę odpowiedzialność za pracowników, którzy pracują w Urzędzie Miejskim w Starachowicach. Ale też chciałbym zauważyć, że na przykład w szkole podstawowej na Michałowie była prowadzona ewaluacja przez pracowników Kuratorium Oświaty, którzy spędzili tam 2-3 miesiące w jeszcze 2014 roku, w roku szkolnym, tym, który trwa w tej chwili, i którzy mogli przekazać informację o tym, że tak zajęcia są odrabiane w tej chwili i że dzieciaki nie będą chodziły w czerwcu.
No teraz. Tak, teraz się pytam.
Także to myślę, że nieporozumienie, ale na przyszłość to wyeliminujemy.
Znaczy z przepisu jednoznacznie wynika, że w tym elemencie nie jest brany organ nadzoru pedagogicznego. To są decyzje organu prowadzącego, literalnie można to odczytać. Tu jednoznacznie nie ma, to nie ma oczywiście, to nie będę odczytywał, ale to jest parę zdań, które mówią wyraźnie.
Czyli nie trzeba było.
Organ nadzoru pedagogicznego nie jest tu zainteresowany może jest, ale nie jest na pewno do powiadamiania i to jednoznacznie wynikało. A to, że tak jak pan prezydent powiedział, no Dobrze byłoby, żeby wiedzieli. No to poprawimy się następnym razem.
Okej.
Ja mam pytanie dotyczące tego publikatora razem Zmieniamy Starachowice, bo on dotarł do mieszkańców. A to będzie cykliczne już pisemko wydawane, czy?
Nie, nie, nie będzie cykliczne, tylko w momencie, kiedy mamy potrzebę o tym, żeby przekazać jakieś ważne informacje dla mieszkańców związane z takimi pracami jak na przykład budżet obywatelski czy program inicjatyw lokalnych, to wtedy będziemy starali się z takimi informacjami docierać. Tu w tym momencie prowadzimy nabór wniosków i do programu inicjatyw lokalnych, i do budżetu obywatelskiego, więc zależało nam na tym, żeby informacje w tym momencie trafiły do mieszkańców. Nie będziemy raczej cyklicznie takiego wydawnictwa prowadzili. Bardzo dziękujemy.
I wczoraj jeszcze się ukonstytuowała Rada Pożytku.
A właśnie. Gminna Rada Pożytku Publicznego wczoraj odbyła pierwsze spotkanie.
Gminna Rada Pożytku Publicznego.
Przewodniczącym został Piotr Babicki, były prezes Stowarzyszenia Jest Jakość Energia Starachowice.
Piotr Babicki. Zastępcą Lilianna Jabłko. Sekretarz wybrany będzie na następnym posiedzeniu. Także to.
Bardzo dziękujemy.